Witajcie kochani. Korzystając jeszcze z odrobiny dziennego światła, pomyślałam, że nagram dzisiaj dla Was filmik i w zasadzie go nagrałam, tylko nie nagrał mi się głos, także mam nadzieję, że teraz nagram ten filmik jeszcze raz i wszystko tutaj się nagra, i głos, i obraz, i nie będzie żadnego problemu. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na filmik z serii włosowej dotyczący szczotek do włosów kręconych, które ja używam i które ja polecam. Pierwszą szczotką, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać, jest to szczotka pewnie w większości albo nawet wszystkim bardzo dobrze znana i bardzo osławiona w różnych miejscach, na wszystkich portalach. I jest to szczotka Tangle Teezer. Ja miałam inną wersję tego Tangle Teezera. W tej chwili już go nie używam, mam go w Polsce, tutaj go niestety nie mam. Mam za to inny, który używałam. I muszę Wam powiedzieć, że przy dłuższym używaniu twierdzę, że są lepsze szczotki, natomiast na początku mojego włosomaniactwa to był mój absolutny hit. W tym momencie zauważam, że nie radzi sobie z rozplątywaniem drobnych kołtunów. Czasem robi mi jeszcze większe niestety. Mi się rozszczelniła, do środka nalała mi się woda i właśnie czuję, jak mi cieknie po rękach. Także jest to szczotka, której nadal czasami używam, ale raczej oddałam ją innym domownikom, którzy są z niej bardziej zadowoleni. Bardzo fajnie się sprawdza do męskiej brody, także jeśli chcecie swoim mężczyznom sprezentować jakiś prezent na dzień mężczyzny, chłopaka czy jakikolwiek inny czas, mój narzeczony bardzo poleca, jego broda jest zadowolona. Kolejną rzeczą, która pojawiła się w moim zestawie szczotkowym, jest grzebień, co prawda, a nie szczotka. Natomiast jest to grzebień z szeroko rozstawionymi zębami. Wiem, że wielu kręconowłosym ten rodzaj grzebienia się sprawdza, może nie konkretnie ten, natomiast chodzi o rozstaw zębów. Faktycznie u mnie bardzo fajnie działa, jeśli rozczeszę włosy jakąś inną szczotką wcześniej, później tej użyję po prostu już do takiego ostatecznego rozczesania z odżywką na włosach bądź jakimś żelem, żeby jakoś, wiecie, rozdzielić te pasma włosów i żeby ładniej się stylizowało, ładniej się układało. Faktycznie wtedy mi się sprawdza. Ja ten grzebień kupiłam w Primarku i wiem, że takie grzebienie możecie dostać w większych drogeriach, chyba w praktycznie każdej drogerii w Polsce w tym momencie. I faktycznie jest fajny, jeśli chodzi o to rozdzielanie pasm i fajnie się sprawdza przy późniejszej stylizacji. Kolejna szczotka, którą używam dość często, jest to szczotka z firmy Kent. Jest to szczotka z plastikowymi ząbkami z drewnianą rączką oraz z włosiem dzika. Jeśli chodzi o tę szczotkę, to jest moja druga szczotka z włosiem dzika. Mam jeszcze w Polsce szczotkę, która jest zrobiona z samego włosia dzika, która faktycznie bardzo fajnie się sprawdza na moich włosach, ale tylko podczas olejowania włosów. To samo jest z tą szczotką. Obu tych szczotek używam w momencie, kiedy mam naolejowane włosy jeszcze przed myciem, dlatego że jeżeli używałam jej na mokre włosy, to niestety tamta szczotka mi tych włosów w ogóle nie rozczesywała, natomiast ta szczotka mi te włosy rozczesuje, ale zbyt mocno mi je wygładza i one później się bardzo puszą. Natomiast jeżeli użyję jej do rozprowadzenia oleju na włosach, to te włosy są później bardziej nawilżone i końcówki, z którymi zawsze miałam problem nawet po olejowaniu, są zdecydowanie bardziej nawilżone i nie puszą się. Więc to jest zdecydowanie szczotka, którą Wam polecam, jeśli lubicie rozczesywać włosy jeszcze przed myciem. Kolejną szczotką, a w zasadzie masażerem, który używam do włosów, a w zasadzie do skóry głowy, jest masażer z firmy Denman. Wygląda w ten sposób. Jest zakończony silikonowymi ząbkami, które nie są aż tak twarde. Używam tego do rozmasowania, wmasowania w skórę odżywki bądź maski, którą mam na skórze głowy, ewentualnie do spienienia szamponu. I w tej formie sprawdza się naprawdę fajnie. Absolutnie nie nadaje się do rozczesywania włosów, tak próbowałam. No, widziałam jakieś filmiki, że tak dziewczyny robią, więc stwierdziłam, że spróbuję, chociaż wiedziałam, że to i tak nie zadziała, ale wiecie, spróbować może. Być może przy krótkich włosach, przy włosach takich, wiecie, może za brodę, może takich do połowy szyi, faktycznie by się sprawdziła do rozczesania, przy ewentualnie cieńszych włosach, natomiast przy długich włosach absolutnie się nie sprawdzi. Za to świetnie się sprawdza jako masażer. Ten masaż przy użyciu tej szczotki jest bardzo przyjemny i zdecydowanie zmniejszył wypadanie moich włosów, więc jestem jak najbardziej na tak. Kiedy już wymasuję te moje włosy, już chcę zmyć te wszystkie odżywki, wtedy sięgam jeszcze, kiedy mam odżywkę na włosach, sięgam po szczotkę Tresfully Yours, która bardzo dobrze sprawdza mi się do rozczesywania włosów, nawet bardzo mocno splątanych. Czesanie przyspiesza mi o wiele, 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 bo czesanie tą szczotką zajmuje mi może minutę, może maksymalnie 2 minuty, nawet przy bardzo splątanych włosach. Szczotka, jak widzicie, jest taka, powiedzmy, latająca. Jest tutaj coś takiego, taki klips, który tą szczotkę tutaj zabezpiecza. Nie będę teraz tego zakładać, ale można tą szczotkę ustawić w dowolnej formie, to znaczy w takiej bądź w takiej. O, tego tutaj nie widać. W każdym razie można tą szczotkę spiąć i wtedy Ona nam się tutaj nie rusza. Szczotka ogólnie przez producenta jest polecana do kręconych włosów, żeby te włosy wyglądały efektowniej, ładniej, żeby skręt był bardziej podbity. Tego efektu akurat nie zaobserwowałam. Natomiast jeśli chodzi o rozczesywanie, to jest to mój absolutny hit i bez tej szczotki się w tej chwili nigdzie nie ruszam i sprawdza mi się do rozczesywania najlepiej. Kolejną szczotkę, którą Wam za chwilę pokażę, chyba nie muszę jej Wam w ogóle przedstawiać, bo większość z Was ją zna, jeśli nie wszyscy. I jest to oczywiście szczotka Denman Brush. Jest to szczotka, której używamy, jak wiecie, do rozprowadzania odżywki na włosach. Można jej używać też do rozczesywania. U mnie, jeśli chodzi o rozczesywanie, się kompletnie nie sprawdza, bo podczas rozczesywania jej, podczas rozczesywania tych kołtunów, moje włosy po prostu się plączą jeszcze bardziej. W dodatku mi po prostu te włosy bardzo wyrywa, więc zazwyczaj, jeśli chcę wystylizować włosy szczotką Denman, najpierw używam do rozczesania tej szczotki. Ta szczotka jeszcze nigdy nie wyrwała mi ani jednego włosa, więc zwykle rozczesuję nią, a dopiero później sięgam po tę szczotkę i używam jej tylko i wyłącznie do stylizacji moich włosów. I w tej formie sprawdza się najlepiej. Szczotki, które Wam dzisiaj pokazałam, są to szczotki, które przetestowałam już wielokrotnie i sama stosuję je przy praktycznie każdym myciu. Moim głównym zestawem jest oczywiście ta szczotka, szczotka Denman, masażer Denman i do olejowania włosów szczotka Kent. Pozostałe dwie szczotki, które Wam pokazywałam na samym początku, a w zasadzie szczotkę i grzebień, tak jak mówiłam, używam raczej sporadycznie. Grzebień czasem zabieram ze sobą w podróż, ale zazwyczaj jednak zostaje z moimi szczotkami. Na dzisiaj to już koniec tematu szczotkowego i włosowego. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na temat szczotek bądź czegokolwiek innego, to oczywiście dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, żebym wiedziała, o czym dla Was nagrywać. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, a jeśli tak było, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście zasubskrybujcie i kliknijcie w dzwoneczek, żebyście wiedzieli o kolejnych filmikach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.